W ostatnich dniach naprawdę dużo się dzieje. Chociażby Prime M M A, które promuje patologię w sieci. Lexy Chaplin, która chce wykorzystać sytuację na rynku freakfightowych i stworzyć własną federację. Polska streamerka Kasix miała udar w wieku dwudziestu pięciu lat. Paris Platynov odrzuca ofertę za ponad milion złotych za zawalczenie na gali. Żabson odpowiada Fagacie, a raczej na sytuację z tym związaną. Jak moi drodzy widzicie, dużo się w sieci dzieje, a ja was ślicznie witam w ten sobotni poranek, prawdopodobnie poranek. Przygotowałem dla was kolejne newsy, ponieważ pierwszy materiał stworzył nam naprawdę fajne wyświetlenia, za co wam ślicznie dziękuję, więc umówmy się ponownie tak jak wcześniej. Jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie suba i lajka. Jak mogliście zauważyć, trochę zmieniłem scenerię, chcę się przybliżyć trochę może do topki, zobaczymy, czy się to uda. Ale zanim przejdziemy do pierwszego newsa, news z ostatniej chwili, czyli oświadczenie ze strony High League. High League wydało oświadczenie. Gala High League siedem Grand Prix, która miała odbyć się siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Tauron Arenie Kraków, nie odbędzie się. Decyzja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji jest dla nas bardzo krzywdząca. Żadna osoba powiązana z High League nie ma sobie nic do zarzucenia w odniesieniu do decyzji M S W I A. Wyjaśnimy tę sprawę jak najszybciej i dalej będziemy Was cieszyć swoimi wydarzeniami. Działalność organizatorów gal High League, spółka H Agency spółka z o o i High League Bielski spółka komandytowa akcyjna została tymczasowo zawieszona. Wszystkim osobom, które zakupiły bilety, otrzymają pełny zwrot. Więc wychodzi na to, moi drodzy, że faktycznie High League jest w ciężkich tarapatach i muszą sobie z tą sytuacją poradzić. Póki co musimy się pożegnać z galą siódmą, która się nie odbędzie ze względu na decyzję M S W I A i czekamy na dalsze rozwinięcie sytuacji. Miejmy nadzieję, że High League za niedługo wróci i miejmy nadzieję, że tych zawodników ktoś przejmie i tą galę zorganizuje. Może nie tą, ale w bardzo podobnym stylu, może Fame, a może właśnie nowa federacja, o której usłyszycie w późniejszej części filmu. Przechodząc do pierwszej informacji, zaczniemy od Kasix. Polska streamerka w wieku dwudziestu pięciu lat miała udar. Co ciekawe, prawdopodobnie w trakcie streama, a raczej może po streamie. Nie udało mi się znaleźć bezpośrednio shota z tej sytuacji. Na szczęście znalazłem shota sprzed udaru, na którym Kasix mówi, że w sumie w zabawny sposób, że chyba m-, ma udar i chce kotem sobie mierzyć puls.
Hej, Mycik, przyjdziesz mnie uratować, bo mam udar? Czuję, że brakuje mi jakiejś witaminy. Ale nie wiem jakiej. Zmierz sobie ciśnienie? K***a, czym? Kotem? Nie mam takiej maszyny, ja mam pięćdziesiąt lat, żeby mieć maszynę do mierzenia ciśnienia. Wy macie?
Oczywiście sytuacja nie jest zabawna, gdyż w tak młodym wieku przejść udar na pewno jest ciężko i niestety może to powracać. Nie znam się na kwestiach medycznych, ale z tego co się orientuję, osoby, które przeszły udar, mają większą szansę na przejście kolejnego. Czy szkodliwy tryb życia Kasix mógł wpłynąć na właśnie taką sytuację i to, co się jej zdarzyło?
Z tego co wiemy, Kasix od kilku dni jest w szpitalu pod badaniami i czuje się o wiele lepiej. Nawet wstawia story, na których jest uśmiechnięta i zadowolona, że jest coraz lepiej i że w końcu chociażby mogła się wykąpać. Ale też wstawia opinię szpitalnego jedzenia i szczerze powiem, jestem fanem, bo naprawdę fajnie i trafnie komentuje niektóre dania. Dla Kasix oczywiście życzę dużo zdrówka i mam nadzieję, że jak najszybciej wróci do formy, żeby ponownie streamować. A przechodząc do trochę bardziej poważnego tematu, mam tu na myśli Prime M M A, które promuje patologię. I nie jest to jedyna taka sytuacja, kiedy Prime mocno odstaje od konkurencji. Jak dobrze wiemy, w ostatnich dniach High League naprawdę ma duże problemy. I mogą to być problemy na-, spowodowane, że nawet High League może upaść. A nawet bym powiedział, że większy, bardziej prawdopodobne jest to, że upadnie. Prime ma możliwość wejścia tak naprawdę na rynek, zbudowania marki od nowa, stworząc ciekawe walki. Co oni tworzą? Tworzą walkę facet kontra kobieta. Oczywiście rozumiem, że Piątkowska jest mistrzem świata W B C, ale mówimy tu o walce facet kontra kobieta. Takie rzeczy już się działy, chociażby w Rosji. Czy Prime chce się zbliżyć do Rosji takimi zagraniami, takimi walkami? Moim zdaniem jest to po prostu promowanie patologii, już nie wspominając o tym, że jej przeciwnikiem jest Push Barber, który jest z uniwersum kamerzysty. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale uniwersum kamerzysty w Prime M M A jest bardzo duże. Tak naprawdę co chwilę mamy walki w Prime z udziałem osób z uniwersum kamerzysty. Chociażby Tomasz Olejnik, Kruszwil, kamerzysta, Wiolka, Rybak. I to są osoby, które wpływają negatywnie na ten cały świat. Czy my chcemy dalej promować patologię w polskim internecie i oglądać takie właśnie gale, na których są promowane osoby, które nie powinny być w internecie? Nie rozumiem też podejścia walki, która też jest promowaniem dalej całej tej patologii, czyli uniwersum Magicala. To już wchodzimy na drugie uniwersum i mamy walkę Magical Junior versus Adrian Cios. Uderzamy z skrajności w skrajność. Raz promują uniwersum kamerzysty, a raz uniwersum Magicala. Co to ma być? Walka o Nikitę? To jest moja subiektywna opinia. Mi się bardzo nie podoba to, co tworzy Prime od samego początku, od pierwszej gali. Promowanie przez kontrowersję, ale czy odpowiednią kontrowersję? Według mnie zupełnie nie. Nie jestem fanem Prime i raczej fanem Prime nie zostanę. Czekałem na wydarzenia, które nadejdą. Wykruszył nam się High League. Został Fame i Prime, jeden z większych freakfightowych federacji w Polsce. Po czym Prime odwala dosłownie taki syf. I ludzie jeszcze to pochwalają i mówią, że to jest super pomysł, super walki. Naprawdę chcecie to oglądać?
Nawet prezes Fen walczy na tej samej gali, czyli na Prime piątce. Co jest dosyć zabawne, gdyż sam próbuje się wyprzeć, że nie uczestniczy w Prime, a aktualnie występuje tam jako zawodnik. To jest bardziej taki śmieszny fun fact tak naprawdę, ale czy do końca śmieszny, to nie wiem. Zależy dla kogo. Na pewno Prime M M A nie wykorzystuje poprawnie tej okazji, która się stworzyła właśnie dzięki upadkowi High. Za to polska youtuberka, influencerka Lexy Chaplin tą szansę chyba próbuje wykorzystać. Gdyż dowiadujemy się z źródła trzeciego, jakim jest Sylwester Wardęga, że Lexy planuje i planuje stworzyć coś wielkiego. Tak jak ona sama wstawiła story, bardzo duże rzeczy soon, bardzo duże. Z czego Wardęga uznał, że jest to prawdopodobnie nawiązanie do stworzenia własnej federacji freakfightowej. Tylko tego nie wiemy, bo z tego zdjęcia nie da się nic w ogóle wywnioskować. Sam swoją opinią podzielił się chociażby na Instagramie.
Kojarzycie, że teraz High League ma spore problemy. No i wiadomo, że będą powstawać na pewno jakieś nowe twory, żeby poprzejmować zawodników i tak dalej. I Lexy wrzuciła bardzo ciekawą storkę, że duże rzeczy się dzieją, a przecież Lexy była takim flagowcem High League'owym. Czyżby to oznaczało, że Lexy myśli o własnej federacji? Zobaczymy, zobaczymy, ale coś nie coś słyszałem. Ale to wiadomo, od samego pomysłu do realizacji to jeszcze jest długa, długa droga i wiele rzeczy się może wy- wydarzyć po drodze. No, ale myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, ale niepewne.
Po czym wstawił post na Twittera opowiadający w sumie o tym samym, co powiedział na Insta. Uważa, że szykuje się przetasowanie w świecie freak fightów. Zobaczymy, do jakiego stopnia. Na jego tweet śmiesz-, śmiesznie dosyć odpowiedział Zebo. I zaznaczył, że to jest bardziej news, który Wardęga sam usłyszał prywatnie, niż możemy wywnioskować właśnie z tego Instastory Lexy. Sam Zebo podkreśla, że prędzej możemy się spodzie-, po tym poście możemy się spodziewać prędzej jakiegoś muzycznego osiągnięcia albo jakichś kosmetyków niż stworzenia gali freak fightowej. Czyli Druid coś wie na ten temat, czyli prawdopodobnie możemy się spodziewać w najbliższym czasie ogłoszenia nowej federacji na rynku, która będzie stworzona przez Lexy. A może Lexy uczestniczy tylko? A może to Wardęga tworzy galę? Tego nie wiadomo, ale możemy na pewno z niecierpliwością czekać na efekty, które powstaną, bo będzie się działo, na pewno będzie się działo. Kolejnym newsem na pewno jest dosyć interesujący shot, który powstał w trakcie transmisji Parisa Platynowa, który odpowiadał na komentarze widzów, z czego jeden widz zadał pytanie o jego udział w walkach freakfightowych.
Z K jeden M.
Już, już o tym mówiłem, ale pewnie, y, pewnie traktujecie to jako y, żart, bo ja też często walę ironią. Też moim zdaniem to nie jest jakaś ważna rzecz, ale chyba mogę mówić, mogę powiedzieć. Miałem y, kilka takich spotkań, propozycji i, i dostałem ponad milion, propo, milion złotych za walkę. Propozycję ponad miliona złotych za walkę, plus jeszcze jakieś per per view i inne rzeczy, więc mogłoby nawet dojść do milion trzysta, półtorej miliona złotych y, y, za walkę. Taką dostałem propozycję.
Zaczynały te propozycje się o wiele wcześniej, od siedemset tysięcy, pięćset wcześniej i tak dalej. Nie mówię od kogo i nie mówię jak. Wydaje mi się, że, że dżentelmeńsko się zachowam. tysiąc pięćset złotych, a może to było tysiąc pięćset złotych, ale mówię całkiem poważnie, dostawałem takie propozycje i miałem takie pytania, kurwa, no to są jednak duże pieniądze. Ale wtedy zrozumiałem, kim naprawdę jestem i dzisiaj cieszę się z tego. Tym kiedyś słyszałem taką fajną piosenkę, nie wiem, czy Quebo Fide, czy Peja nawijał, albo Taco Hemingway, że odrzuciłem coś za milion. I zawsze chciałem mieć takie marzenie, żeby coś właśnie za milion odrzucić.
Od Parisa możemy się dowiedzieć, że propozycji tak naprawdę od początku miał dosyć sporo. Czy jak jeszcze można powiedzieć federacje raczkowały i też w późniejszym etapie. Słyszymy nawet o kwocie ponad miliona złotych. Czy taka kwota jest realna? Jakby bliżej się przyjrzeć, mieliśmy zapowiedź Majewskiego w Fame M M A. Do tej walki miało dojść. Majewski bardzo chciał na przeciwnika Parisa Platynowa. Fame chciał dopuścić do tej walki. Czy taka kwota mogła być zaproponowana przez Fame Parisowi? Myślę, że jak najbardziej tak, gdyż byłaby to walka bardzo medialna, gdyż ci panowie mają ze sobą jakiś tam wewnętrzny konflikt i Fame'owi mogło zależeć na tej walce. Ostatecznie do tej walki nie doszło, z tego co wiemy ze względu na to, że Paris odrzucił ofertę. Ale do walki Majewskiego z kimś innym nie doszło, czyli prawdopodobnie możemy się domyśleć, że to chodzi właśnie o tą walkę i o tą stawkę. Czy Paris postąpił słusznie? Możecie napisać w komentarzu, co wy byście zrobili za kwotę miliona złotych, którą byście dostali za zawalczenie jednej walki, trzyrundowej po trzy minuty, czyli w sumie dziewięć minut. Ułożylibyście sobie życie na nowo, czy może jakieś plany, jakaś budowa domu, jakiś sportowy samochód? Dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Ostatni news na dzisiaj jest to oczywiście odpowiedź Żabsona. W kwestii tej całej sytuacji, jeżeli chodzi o tą zdradę właśnie Fagaty, o której też wspominał Amadeusz Ferrari. Z Instastory Żabsona wynika, że był okres, w którym spotykał się z bardzo wieloma kobietami i to było ponad cztery lata temu i aktualnie ma tylko i wyłącznie Lilę, więc proszę tego nie mieszać z tym, bo wtedy był singlem prawdopodobnie i teraz sobie żyje z Lilą i proszę tego nie popsuć i tak dalej, i tak dalej. Zresztą widzicie to na ekranie. Myślę, że całkiem ciekawa informacja, no ale w sumie nic nie wynikająca w tej kwestii. Możemy się tylko domyślić, że chodzi jednak o to, że ani z jednej, ani z drugiej strony nie było zdrady, tylko po prostu w tamtym momencie byli sami, więc mieli do tego prawo i nikt się raczej nie powinien do tego wtrącać. I tym akcentem kończymy dzisiejsze newsy. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał, oświetlenie się Wam też <laughs> spodobało, bo e, tak naprawdę mam dwie inne lampki, ale jakoś się udało je złączyć, żeby ten kolor powstał jakoś dosyć ciekawie. Tak jak wspomniałem na początku, może do topki się zbliżę, zobaczymy. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał i oczywiście zostawicie suba, lajka i zajrzyjcie na mojego Instagrama, na którym pojawiają się fajne zdjęcia, chociażby fur. Także do usłyszenia.